Była całkowita zła wola i brak przejrzystości, co spowodowało ogromne szkody.
C'è stata una totale malafede e mancanza di trasparenza, ha fatto enormi danni. Io l'inferno me lo immagino così, come sto vivendo, con pochi intervalli e sempre peggio dall'estate del duemilaventuno.
Piekło wyobrażam sobie tak, jak żyję, z nielicznymi przerwami i coraz gorzej od lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Mi è stata tolta la vita sostanzialmente.
Zasadniczo odebrano mi życie.
Człowiek nagle staje się chory. Nagle odbiera mu się wszystko, co było pewne. Jestem bardzo zła, bo mogłam tego uniknąć. Nikt ci nie pomaga, musisz szukać, odkrywać, badać.
Życie Mauricia i Elisy zmieniło się po szczepieniu na COVID. Przed zastrzykiem oboje cierpieli na chorobę autoimmunologiczną i nikt ich nie ostrzegł przed możliwymi skutkami ubocznymi.
Nie mogę już wychodzić sama. Nie mogę sprzątać. Mam czterdzieści dziewięć lat i mam opiekunkę.
Nie żyję z dnia na dzień, żyję z godziny na godzinę.
Non vivo la giornata, vivo alla mezz'ora, rischiando di cadere passando dalla camera al bagno, sono due metri, nonostante l'uso del bastone.
Ryzykując upadek, przechodząc z pokoju do łazienki, to dwa metry, mimo użycia laski.
Mauricio i Elisa opowiadają, że ich choroby były pod kontrolą, ale najwyraźniej szczepionka spowodowała ich zaostrzenie, utrudniając każdy ruch.
Najciemniejszy i najbardziej zepsuty moment nowoczesnej medycyny, Pasolini mówił: wiem, ale nie mam dowodów.
Wieloletnie poszukiwania prawdy zaowocowały w ostatnich dniach pierwszym w historii Włoch pozwem przeciwko europejskim władzom, w tym Ursuli von der Leyen, szefowej E M A, a także przeciwko Pfizer.
Dziś zrozumieliśmy, że Pfizer wiedział, że Komisja Europejska wiedziała.
Oggi siamo arrivati a comprendere che Pfizer sapeva, che la Commissione europea sapeva.
Co wiedzieli?
Wiedzieli, że te preparaty nie były bezpieczne.
Sapevano che questi farmaci non erano sicuri, sapevano che questi farmaci potevano essere pericolosi per la salute umana.
Wiedzieli, że mogą być niebezpieczne dla zdrowia ludzkiego.
Ten pozew został złożony przez Stowarzyszenie Służb Porządkowych O S A Italia, Związków O S A Policji i Demokratycznych Finansistów, poprzez Stowarzyszenie Ali Avvocati Liberi. Opiera się na dokumentach Pfizer Papers, wewnętrznych dokumentach firmy farmaceutycznej związanych z preparatami i ujawnionych w Stanach Zjednoczonych po długiej batalii prawnej. Jakie przestępstwo sugerujecie w tym pozwie?
Od handlu i podawania wadliwych leków po zabójstwa i uszkodzenia ciała, ponieważ istniała akceptacja, powiedzmy, ewentualnej możliwości, że te leki po wprowadzeniu do obrotu mogą spowodować śmierć lub obrażenia.
W tych dokumentach Pfizer znajduje się lista wszystkich działań niepożądanych spowodowanych szczepionką, z liczbami i procentami dotyczącymi pierwszych trzech miesięcy podawania.
Uszkodzenia wątroby, działania niepożądane neurologiczne, porażenie twarzy, uszkodzenia nerek, choroby autoimmunologiczne, zespół niewydolności wielonarządowej, Aktywacja uśpionych infekcji półpaśca, następnie choroby krwi, zapalenie naczyń.
Długi wykaz patologii zawarty na czterysta pięćdziesiąt tysięcy stronach, większość została opublikowana w Pfizer Papers.
Skutki uboczne, które pojawiły się w tych badaniach, obejmowały również zgony, które firma Pfizer określała po prostu jako poważne działania niepożądane.
Są to wszystkie dokumenty Pfizer, a więc dokumenty wewnętrzne Pfizer, które Pfizer przekazał F D A, czyli amerykańskiej Agencji Leków.
Dokładnie, które musiał przekazać F D A, tak jak w Europie, gdzie musiał dostarczyć do E M A.
Więc Europejska i Amerykańska Agencja Leków powinna znać skutki uboczne i ostrzec osoby narażone na ryzyko. Dlaczego tego nie zrobili?
Czuję się naprawdę oszukany. Kłamali nam o ryzyku tych eksperymentalnych szczepionek, ogromne oszustwo szczepionek.
Z pewnością zabrakło przejrzystości. Jeśli istniało ryzyko, należało o tym poinformować i pozwolić ludziom zdecydować, czy chcą je podjąć, czy nie. Państwo, zmuszając wiele osób do podjęcia decyzji, wyrządziło wiele szkód.
Szkody były jednak dobrze znane agencjom międzynarodowym. Spójrzcie na ten dokument, który jest częścią Pfizer Papers, pokazujemy go Wam na wyłączność. Dotyczy to właśnie skutków neurologicznych, które zniszczyły życie Maurizia i Elisy. Czytamy, że w pięćset czterdzieści dwa przypadkach w pierwszych trzech miesiącach podawania dziewięćdziesiąt pięć procent przypadków było poważnych, szesnaście zgonów i oni, mając już chorobę autoimmunologiczną, byli bardziej narażeni na ryzyko.
Już wcześniej wiedziano, że choroby autoimmunologiczne mogą wywołać reakcję niepożądaną. Gdyby mi powiedzieli, że istnieje ryzyko, nie zaszczepiłabym się, unikając ryzyka poruszania się na wózku inwalidzkim.
Oskarżam Unię Europejską o kłamstwo i o to, że dla zysku, dla korzyści kilku prywatnych osób zrobiła z ludzi mięso armatnie.
Per dei ritorni di pochi privati.